Ostatnio musiałem się skonfrontować z rzeczywistością w takiej oto postaci. Otóż powiedziano mi, że już jestem stary. Nie było to zbyt życzliwe, ale fakt faktem, trzeba się było z tym skonfrontować. I zacząłem się zastanawiać, co to znaczy, że ja jestem stary. Co to może oznaczać? Że co? Że nie mam włosów? To znam wielu młodszych, którzy też nie mają włosów. W czym problem? I doszedłem do niezwykłego wniosku, którym, którym, którym się chcę z wami podzielić. Otóż starość to stan umysłu. Znam wielu młodych ludzi poniżej dwudziestu lat, którzy są starcami. Mentalnymi starcami. Nic im się nie chce, tylko spać, tylko chodzić po lekarzach i tylko rozmawiać o swoich chorobach. Ale fakt pozostaje faktem, że lata lecą i trzeba się do tego jakoś odnieść. Otóż normalny człowiek żyje w zgodzie ze swoją datą urodzenia. Nie ma w tym nic zdrożnego, że lata mijają. Nie ma w tym nic dziwnego, że lat przybywa. Normalna rzecz. Dawno, dawno, dawno temu, ale pewnie jeszcze dawniej, zapowiadałem się jako świetny sprinter. Mając lat piętnaście, siedemnaście, biegałem setkę poniżej jedenastu, sto metrów, poniżej jedenastu sekund. To był wyczyn, no, na skalę nie tylko Polski, ale to była komuna, układy, układziki. Z wielkiego talentu nic nie zostało. I szczerze powiedziawszy, nie żałuję. Dzisiaj mam lat sześćdziesiąt osiem i zapowiadam się znakomicie w innych dziedzinach. A więc tu się nic nie zmieniło. Niektórzy mówią, że starość się Panu Bogu nie udała. Hmm. Rzecz w tym, że Pan Bóg starości nie planował. W żadnym wypadku. Starość jest wynikiem naszego buntu i grzechu, który zabija nas i prowadzi do śmierci fizycznej. No, oczywiście wcześniej do duchowej.
Ale, moi drodzy, można w, w starości być spokojnym, radosnym, szczęśliwym, pięknym i młodym. Można tak żyć jeszcze przez wiele, wiele lat. Wielu ludzi w sile wieku, mając, można powiedzieć, wszystkie siły do dyspozycji, odchodziło z tego świata. No tak, ale widzisz, ludzie chorują i tak dalej, i tak dalej. To wszystko prawda. Ja znam tych wszystkich chorych ludzi, o których mowa, ponieważ no, no po prostu ich znam. Oni są chorzy mentalnie przede wszystkim. Znam ludzi, z którymi nie da się o niczym innym porozmawiać, jak o tym, gdzie właśnie byli u lekarza, gdzie właśnie do lekarza idą i gdzie do tego, do, do tego lekarza jutro pójdą i w każdym kolejnym dniu tygodnia. Żeby tak żyć, trzeba być naprawdę bardzo zdrowym człowiekiem. Chory by dawno umarł, ale zdrowy może chodzić po tych wszystkich lekarzach. Ja nie kpię z nikogo, bo są ludzie, którzy ciężko chorują, to prawda. Są ludzie, którzy wymagają pomocy, to prawda. To wszystko jest prawda. Ale czy kiedyś zorientowaliście się, ilu z tych ludzi uwierzyło Jezusowi Chrystusowi? Oj, zdziwilibyście się. Zdziwilibyście się i to bardzo. Ja w moim wieku ciągle pracuję, pracuję wiele godzin dziennie, ciągle się uczę, ciągle czytam, ciągle używam pamięci, ciągle dużo piszę, ciągle jeżdżę, dużo jeżdżę. Chociażby wczoraj przejechałem prawie sześćset kilometrów. Czuję się bardzo dobrze. I sił mi nie brakuje. No mogę powiedzieć, że sam czasami się dziwię, skąd ja te wszystkie siły mam. Jeżeli służysz Bogu, to Bóg wspiera cię we wszystkim. A to, że człowiek starzeje się i umiera fizycznie, to jest absolutnie normalne. <clears throat> Ale, moi drodzy, to nie jest przeznaczenie człowieka, ponieważ przyjdzie czas, kiedy Kościół razem z Chrystusem pojawi się znowu na ziemi i ci, którzy są wierzący, zostaną pochwyceni, otrzymają nowe ciała, a w przyszłości będziemy żyli w tysiącletnim królestwie tu na tym świecie, a później w wieczności tu na tej ziemi, przemienionej Aż mi się chce, aby to się stało już. Mam dość tych nabzdyczonych polityków, mam dość tej nabzdyczonej dzisiejszej populacji, która nic innego nie robi, jak konsumuje. Mam dość grzechu. Czekam z niecierpliwością, aż Pan Bóg z tym zrobi porządek. I oby to się stało jak najszybciej.
Moje serce weź, pragnę szukać Cię. Me życie daję Ci, Ty prowadź mnie. Moje serce weź, pragnę szukać Cię. Chcę dla Ciebie dziś ofiarą być. Pragnę wielbić Cię, śpiewać o miłości Twej. Jak objawiasz siebie nam, pragniemy Twej chwały dziś. Moje serce weź, pragnę szukać Cię. Me życie daję Ci, Ty prowadź mnie. Moje serce weź, pragnę szukać Cię. Chcę dla Ciebie dziś ofiarą być. Pragnę wielbić Cię, śpiewać o miłości Twej. Jak objawiasz siebie nam. Pragniemy Twej chwały dziś. Pragnę wielbić Cię, śpiewać o miłości Twej. Jak objawiasz siebie nam, pragniemy Twej chwały dziś. Pragniemy Twej chwały dziś. Pragniemy Twej chwały dziś.
Droga uczniostwa. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, niech się rozchodzi.